Co jest?
Zdjęcie nagrywasz czy co?
No zdjęcie nagrywam.
Śmiałym chłopakiem był.
Który grzecznie do szkoły
Chciał. Jeszcze nie znam tekstu dobrze.
Sprzedał za rogiem mu działki trzy, jedną gratis uczciwie mu dał.
Teraz będzie O. Piotrek.
Tutaj. Hasz LSD. Ta zabawa po nocach się śni.
LSD, Hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz.
Ciekawe, czy za prawa autorskie.
Nie musisz pozdrowić, jak nam na imię?
YouTube nie Karolina Czarnecką pozdrawiam, która udostępniła tą piosenkę na użytek publiczny. Dziękuję.
Dziękujesz?
Lubię sam ćpać.
Żebyś też nie śpał sam.
Cały towar niesprawiedliwości chleb. Wszystkim uczniom porówno masz dać. Hera, koka,
Hasz LSD. Ta zabawa po nocach się śni.
Po nocach się śni.
Ale też może chcą ludzie zobaczyć tego, co operuje kamerą.
No teraz będzie patrz. Okej, jeszcze raz.
To wspaniały był i
Ale ona ma głos, nie?
Zajebisty ma głos, nie?
Ale tak jakby coś naprawdę było po tych środkach.
Jimmy wraz z kolegami już w
Nie, ja myślę, że fajna dziewczyna.
Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. Koka, hasz, LSD.
Hera.
Prezentacja.